Witaj w medytacji, w której będziesz mógł spotkać się ze swoją duszą i aby naprawdę pozwolić sobie w pełni zaakceptować swoje dary, takimi jakie są, pozwolić im się wyrazić i zaistnieć w Twoim życiu w taki sposób, abyś czuł się z nimi zgodny i czuł, że podążasz właściwą ścieżką na tej planecie. Więc gdziekolwiek teraz jesteś, usiądź lub połóż się wygodnie i pozwól sobie na relaks. Zacznij świadomie oddychać, poddając się temu doświadczeniu, tej wizualizacji. Jest ona zaprojektowana tak, aby pomóc Ci nie tylko stać się świadomym swojej duszy i swojego wyższego ja, ale także stać się świadomym swoich darów i pozwolić im wyrażać się bez osądzania, bez lęku, bez jakiegokolwiek negatywnego wpływu lub przywiązania. Wejdź głębiej w swój oddech i w swoją świadomość. Oddychaj głęboko, uwalniając wszelki niepokój podczas wydechu. Odpuść wszystko to, co ciężkie, negatywne. Niczego już nie trzymaj. Puść. A teraz wezwij swoich aniołów, przewodników, przodków, swoją duchową drużynę. Poproś ich, aby zrobili krąg wokół ciebie i otoczyli cię teraz miłością, wsparciem i światłem. I będąc w tym kręgu, zacznij wyobrażać sobie, że jest tu dużo światła, złoty płomień światła, który rozszerza się z każdym oddechem. Z każdym oddechem światło wnika w ciebie i wypełnia całe twoje ciało.
Wypełnia Twoje serce, a z niego rozszerza się do gardła, trzeciego oka i wychodzi przez czubek głowy wysoko w górę. W tym samym czasie to światło wychodzi z serca do splotu słonecznego, w dół do korzeni, przez stopy do Matki Ziemi. Poczuj to światło w sobie, od stóp po czubek głowy. W ten sposób to światło łączy Cię ze Wszechświatem i z Matką Ziemią. Energia w Twoim ciele zaczyna się zmieniać, wyrównywać, a Ty stajesz się trochę bardziej świadomy swojej boskiej jaźni. To jeden z prezentów, które nosisz w sobie. Pozwalasz sobie na to wyrównanie energii i czujesz, że Twój duchowy zespół gromadzi się bardzo blisko Ciebie. Wkracza i wnika w Twoją aurę, a Ty otwierasz serce i pozwalasz, aby to połączenie dokonało się w Twoim wnętrzu. Nie ma tu żadnych ograniczeń, ponieważ teraz wracasz do siebie, do swojej duszy. I teraz zaproś swoją duszę, aby wyszła naprzód i spotkała się z Tobą w wyższej przestrzeni złotej energii. W mocy źródła i prawdziwego wyrównania. Poczuj tą energię w ciele, w umyśle i w duszy. Wszystko, co dzieje się teraz, to po prostu powrót do stanu jedności, powrót do stanu czystości.
Zaproś swoją duszę, aby wystąpiła naprzód i była obok Ciebie i mogła stapiać się z Tobą, pracować z Tobą oraz pokazywać Ci wspaniałości Twojego istnienia. Zbadaj, jaka jest Twoja dusza, jak ona się objawia i jakie emocje pojawiają się, gdy ją widzisz. Pozostań w tym strumieniu światła, w tym połączeniu i doświadczaj tego, co przychodzi. Możesz odczuwać pewne doznania, jakieś głębokie emocje. Niech płyną. Zadaj duszy pytanie, co chciałaby Ci powiedzieć, co pokazać, jakie ma dla Ciebie przesłanie. Jakiego daru lub narzędzia możesz użyć już teraz, aby pomóc Ci w pełni zaakceptować swoje prezenty, takimi jakie są, poznać je i wkroczyć na ziemską ścieżkę, która jest przedłużeniem wszechświata, przedłużeniem Twojej duszy. Jak możesz już teraz w pełni wyrażać siebie? Pozwól sobie zobaczyć, co to jest. Jakie narzędzie, symbol, obraz, słowo aktywuje Twoje dary i pozwala im zaistnieć w Tobie. Uznaj te dary, uznaj to, co przychodzi i stwórz ich własny symbol tu na ziemi.
Twoja dusza pokazuje Ci teraz, co działa dla Twojego najwyższego dobra. Pokazuje Ci część większej wizji Twojego życia, ziemskiego planu, Twojego wpływu na świat. Zobacz, jak możesz wykorzystać swoje dary, aby pomóc ludziom wokół Ciebie. Integracja z tą wizją zamanifestuje się wtedy, gdy zrobisz krok naprzód w swoim ziemskim życiu. Wdychaj światło, miłość, zrozumienie, energię darów, które otrzymałeś. Podziękuj za wszystkie przekazy, informacje, wizje, za Twoje dary. Poczuj pewność, moc, zaufanie i prowadzenie. Teraz możesz zrobić pewny krok naprzód, bez wątpliwości i strachu. Krok ku nowej przyszłości. Wypełnij tą energią swoje ciało, umysł, serce, pozwalając, aby wibrowało w Twojej aurze. Weź kilka głębokich wdechów i podziękuj swojej duszy. Poproś o prowadzenie i znaki na co dzień. A teraz powoli powróć świadomością do przestrzeni, w której jesteś. Poczuj swoje ciało, swoją ludzką jaźń, uziemienie. Otwórz oczy i daj się prowadzić podczas ziemskiej wędrówki.